Possiamo adesso fare questo canto, non chiudiamo il cuore perché abbiamo una chance, chissà se può darsi ultima volta nella nostra vita. E quello preghiamo. Don Stefano, che lo saluto, caro Monsignore, certo ci auguriamo, to jest nasza pozdrowienia tutaj rektora sanktuarium, że ci mówi, otworzę wam drzwi, wejdźcie właśnie przez te drzwi, aby spotkać Jezusa. Vi apro i cuori, dice Don Stefano, perché tutti dobbiamo incontrare Cristo. Ksiądz rektor ma 51 lat, jest quanti anni sacerdozio, jest 18 lat księdzem. To ja mówię, ja troszkę tam starszy, ale po prostu razem mówi, ja muszę zapukać w te drzwi, by się otwarły. Jezus zapuka w drzwi serc naszych i was tu obecnych, i ci, którzy się łączą z nami. Gesù bussa le nostre cuori e le nostre porte del cuore. Niech będzie chwała i cześć i uwielbienie. Chwała i cześć Jezusowi. Chwała, niech będzie chwała. Idziemy. Tak Jemu chwała i cześć. Niech będzie chwała i cześć i uwielbienie. Chwała i cześć Jezusowi. Chwała.
Niech będzie chwała, Jemu chwała i cześć.
I chwała, tak Jemu chwała i cześć. Będzie chwała i cześć i uwielbienie.
Chwała i cześć Jezusowi. Chwała, niech będzie chwała, tak Jemu chwała i cześć. Jezus jest tu, Jezus jest tu. O, wznieśmy ręce, wielbiąc Jego imię. Jezus jest tu. Dookoła proszę. Gesù è qui. Jezus jest tu. O, wznieśmy ręce, wielbiąc. Dookoła, dookoła, otoczmy dookoła całe miejsce. Jezus jest tu. I podnosimy ręce. O, wznieśmy ręce, wielbiąc Jego imię. Jezus jest tu. Pan jest wśród nas. Gesù è con noi. Pan jest wśród nas. Pan jest wśród nas. O, wznieśmy ręce, wielbiąc Jego imię. Pan jest wśród nas. Przeszliśmy, moi drodzy, drzwi święte. A teraz wysłuchajmy naszego drogiego ojca księdza rektora. Ascoltiamo di nostro padre rettore. Io traduco.
Allora, benvenuti nella Basilica di Sant'Andrea, che è il santuario che custodisce il sangue di Gesù.
Witam Was w sanktuarium, w którym przechowujemy krew naszego Pana i Zbawiciela.
La tradizione dice che San Longino, il soldato che ha trafitto il costato di Gesù, ha raccolto la terra del Calvario, intrisa e bagnata del sangue di Gesù, e se l'è portato con sé. È venuto a Mantova e lo abbiamo ritrovato nell'anno 804.
Moi drodzy, mówi tradycja, że żołnierz rzymski, który przebił bok Jezusa Chrystusa, on tę krew zebrał i przybył tutaj i pozostawił w Mantui tę krew. My ją tu mamy i przechowujemy, a było to, gdy odkryliśmy, że mamy tu tę krew schowaną w 804 roku.
Qui è stata poi costruita questa grande basilica e sotto, vedete, intorno a questo ottagono, sotto c'è l'altare con il sangue di Cristo.
Jak widzicie, jesteśmy, tu jest kopuła, a pod spodem jest ołtarz, gdzie jest krew Jezusa Chrystusa, gdzie zejdziemy później.
Voi avete la fortuna di poter vedere le reliquie dentro i vasi d'oro, perché quest'anno per il Giubileo sarà possibile vedere la cassaforte aperta.
Macie wielką łaskę, będąc tutaj, bo tylko w tym roku ta łaska jest otwarcia tego sejfu, byście mogli zobaczyć ampuły, w którym jest w złotych ampułach krew naszego Pana Zbawiciela.
In questa lapide nera vedete in latino c'è scritto Procumbe viator, inginocchiati, pellegrino, adora qui il prezzo della tua redenzione.
Na kopule, moi drodzy, na tej kopule, którą tutaj widzicie, jest napis. Uklęknij tutaj i adoruj Jezusa, bo tu Jego krew. Padre, benedici noi prima che scendiamo. Don Rettore ci benedica. A teraz pierwsze błogosławieństwo rektora. Klęknijmy. Już gdy nim zejdziemy na dół, by być przed relikwiami krwi świętej naszego Pana.
Invoco la benedizione del Signore su di voi, sulle vostre famiglie, sulle vostre vite. Per la potenza della Santissima Croce e del sangue di Cristo vi benedica, vi custodisca e vi accompagni sempre Dio che è Padre, Figlio e Spirito Santo.
Niech was błogosławi, niech was błogosławi, niech strzeże waszych rodzin Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. A teraz, moi drodzy, zejdziemy na dół. Będziemy odmawiać, powtarzać słowa dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Per la sua dolorosa passione, abbi di noi e del mondo intero. Queste parole recitiamo mentre scendiamo. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Jezus jest tu. Jezus jest tu. O wznieśmy ręce, wielbiąc Jego imię. Jezus jest tu.
Allora, prima di avvicinarvi per venerare la reliquia, vi spiego, vedete nei due vasi ci sono delle ampolle, delle piccole ampolle di vetro.
Zobaczcie dwa relikwiarze. To są te wielkie ampuły za szybą,
dove dentro c'è la terra del Calvario bagnata del sangue di Gesù.
To jest ziemia z Golgoty i w niej jest krew naszego Jezusa, Pana Zbawiciela.
Questi reliquiari sono stati rifatti nel 1800 perché sono stati rubati dai soldati austriaci durante le guerre d'indipendenza.
1800. Moi drodzy, te relikwiarze zostały odnalezione, bo w 1800 o, w 1848 roku te wazy z krwią zostały skradzione przez Austriaków.
Poi l'imperatore d'Austria ha finanziato i vasi d'oro, sono in oro, ci sono dentro 3,8 kg di oro in ciascuno.
Kiedy musieli oddać tę krew Jezusa, a więc imperator Austrii sam przygotował te relikwiarze ze złota. Każdy relikwiarz waży 3 kg 40 deko złota czystego. Każdy z tych relikwiarzy.
E voi potete vederli perché abbiamo aperto la cassaforte, cioè abbiamo tolto il pannello, e perché è in basilica in processione il Venerdì Santo.
Możecie zobaczyć otwarty sejf z relikwiarz, który jest otwierany, ale Wielki Piątek i niesiemy w procesji. Volevo dire quello chi ha le chiavi, se spiega.
Allora, qui ci sono solo 5 chiavi nascoste nel segreto di quei... Ci sono 12 chiavi, 12 chiavi che hanno 4 persone diverse. Il vescovo, il prefetto della città, del governo, il presidente del capitolo di San Pietro, della cattedrale, e noi di Sant'Andrea. Quindi per aprire la cassaforte occorrono 4 persone, se no non si apre.
Moi drodzy, tutaj jest ukrytych, są klucze, sono 12 chiavi.
12 chiavi.
Jest 12 kluczy, 12 apostołów, by otworzyć ten sejf. I te inne są ukryte, altri sono nascoste, no? Natomiast 4 klucze są w rękach 4 osób. Pierwsze to jest il sindaco, prefetto, prefekt della città, no?
Perfetto.
Prefekt miasta Mantova. Następnie biskup, vescovo,
Il capitolo della cattedrale
a więc drugi klucz ma biskup, trzeci, a trzeci my mamy tutaj jako rektor świątyni, a quarto?
e noi di Sant'Andrea. Quarta, il presidente del capitolo, sì.
Quarto. A jeszcze jest przewodniczący kapituły tutaj, także 4 osoby muszą się spotkać tutaj i każdy przynosi swój klucz, bo inaczej się nie otworzy. Także i tamte otwierają 12 kluczy. Padre, tanto noi adesso facciamo canto, litania e poi onoriamo, possono passare vicino, toccare solo quella parte, non vetro, solo davanti, o baciare qui solo all'altare.
Toccate il vetro che sennò si...
Iniziamo, lo ringrazio tanto e preghiamo per lei, per tutti voi. Moi drodzy, rozpoczynamy teraz naszą modlitwę. Poprosiłem, bo to też nie wszyscy, każdy może też dojść tylko tutaj, do tego miejsca, ale wy będziecie mogli podejść, dotknąć, ucałować ołtarz. Macie tak wielką łaskę, że to tylko Pan Jezus mógł uczynić dla was.
A więc rozpoczynamy litanię do Najświętszej Krwi i ja będę modlił się nad każdym tutaj, gdy będziecie przechodzić. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. O Panie Zbawicielu nasz, jesteśmy przed Tobą, uwielbiamy Twoją przenajświętszą krew, którą przelałeś za nas grzeszników, abyśmy przez śmierć Twoją osiągnęli radość życia wiecznego. O Baranku Boży, Twoja krew przelana na krzyżu za nas, uwielbiamy ją. O nasz Zbawicielu, zmiłuj się nad nami. Prośmy raz jeszcze o przebaczenie dla nas. Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas.
Słuchaj nas.
Ojcze z nieba Boże.
Zmiłuj się nad nami.
Synu Odkupicielu świata Boże.
Zmiłuj się nad nami.
Boże, Duchu Święty Boże.
Zmiłuj się nad nami.
Święta Trójco Jedyny Boże.
Zmiłuj się nad nami.
Krwi Chrystusa, jednorodzonego Syna Ojca Przedwiecznego, wybaw nas. Krwi Chrystusa, wcielonego Słowa Bożego.
Wybaw nas.
Krwi Chrystusa nowego i wiecznego przymierza.
Wybaw nas.
Krwi Chrystusa przy konaniu w Ogrójcu spływająca na ziemię.
Wybaw nas.
Krwi Chrystusa tryskająca przy biczowaniu.
Wybaw nas.
Krwi Chrystusa brocząca spod cierniowej korony.
Wybaw nas.
Krwi Chrystusa przelana na krzyżu.
Wybaw nas.
Krwi Chrystusa zapłatą naszego zbawienia.
Wybaw nas.
Krwi Chrystusa Bez której nie ma przebaczenia.
Wybaw nas.
Krwi Chrystusa, która poisz i oczyszczasz duszę w Eucharystii.
Wybaw nas.
Krwi Chrystusa zdroju miłosierdzia.
Wybaw nas.
Krwi Chrystusa zwyciężająca złe duchy.
Wybaw nas.
Krwi Chrystusa męstwo męczenników.
Wybaw nas.
Krwi Chrystusa mocy wyznawców.
Wybaw nas.
Krwi Chrystusa rodząca dziewicę.
Wybaw nas.
Krwi Chrystusa ostoju zagrożonych.
Wybaw nas.
Krwi Chrystusa ochłodo pracujących.
Wybaw nas.
Krwi Chrystusa pociechu płaczących.
Wybaw nas.
Krwi Chrystusa nadzieju pokutujących.
Wybaw nas.
Krwi Chrystusa otucho umierających.
Wybaw nas.
Krwi Chrystusa pokoju i słodyczy serc naszych.
Wybaw nas.
Krwi Chrystusa zadatku życia wiecznego.
Wybaw nas.
Krwi Chrystusa wybawienie dusz z otchłani czyśćcowej.
Wybaw nas.
Krwi Chrystusa wszelkiej chwały i czci najgodniejsza.
Wybaw nas.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata.
Przeproś nam, Panie.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Wysłuchaj, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, obdarz nas pokojem. Odkupiłeś nas, Panie, krwią swoją i uczyniłeś nas królestwem Boga naszego. Módlmy się. Wszechmogący, wieczny Boże, Ty jednorodzonego Syna swego ustanowiłeś Odkupicielem świata i krwią Jego dałeś się przebłagać. Daj nam, prosimy, godnie czcić zapłatę naszego zbawienia i dzięki niej doznawać obrony od zła doczesnego na ziemi, abyśmy wiekuistym szczęściem radowali się w niebie przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Panie Jezu, ofiarujemy Ci nasze życie, nasze serca. Ofiarujemy Ci chorych, cierpiących. Obmyj nas, Jezu, Twoją przenajświętszą krwią.
O Jezu, połóż na nas swoje ręce. Niech Twoja krew o nas sprawi dziś, kiedy chcemy ją uwielbić. Niech nas chroni od ataków szatana. Niech dokona tego, by wszelkie zło opuściło nas i nasze życie. Ale dziś prosimy Cię, Jezu, za tymi, którzy pozostali w domach. Niech Twoja przenajświętsza krew teraz oczyści nas, chroni nas i niech nas uzdrawia. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Moi drodzy, i teraz będziemy przechodzić, powstańmy, pokażę, będziecie przechodzić po prawej stronie i przechodzić tędy po lewej, a ja tam, gdzie będę stał obok, będę pokładł ręce na każdego, prosząc Jezusa, by obmył wasze serca. Możecie uczynić ten gest przy ołtarzu, który ja zrobię. Popatrzcie na mnie. I tylko w ten sposób. Kto może, uklęknie, odda cześć Jezusowi w krwi Przenajświętszej i może ucałować. Dobrze? A przechodzi, kłada ręce i wychodzimy tutaj do kaplicy. A my w tym czasie będziemy odmawiać koronkę do Bożego Miłosierdzia. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, wszystkich rzeczy widzialnych i niewidzialnych,
i w jednego Pana Jezusa Chrystusa,
Syna Bożego jednorodzonego, który z Ojca jest zrodzony przed wszystkimi wiekami, Bóg z Boga, światłość ze światłości,
Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego,
zrodzony, a nie stworzony, współistotny Ojcu, a przez Niego wszystko się stało. On to dla nas ludzi i dla naszego zbawienia zstąpił z nieba i za sprawą Ducha Świętego przyjął ciało z Marii Dziewicy i stał się człowiekiem, ukrzyżowany również za nas pod Poncjuszem Piłatem, został umęczony i pogrzebany i zmartwychwstał trzeciego dnia, jak oznajmia Pismo, i wstąpił do nieba, siedzi po prawicy Ojca i powtórnie przyjdzie w chwale sądu złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najwyższego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najwyższego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie
dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najwyższego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najwyższego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas
i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas
i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najwyższego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej